Witam wszystkich, Kołodziejczyk Andrzej. Od ostatniego filmu upłynęło kilka tygodni, chyba ponad miesiąc. Zastanawiałem się, czy będę w stanie wystartować w zawodach w tegorocznym sezonie. No cóż, jak na razie odpowiedzi konkretnej dalej nie wiem na sto procent. Tak jak mówiłem, ten kwas hialuronowy, który sobie zaaplikowałem jakiś miesiąc temu, czy, czy grubo ponad miesiąc temu, muszę przyznać, że pomógł mi i w treningu lepiej się trenuje i jakoś tą rękę mogę w większym zakresie podnieść do góry. W międzyczasie były zabiegi na u fizjo, były wstawiane bańki, ponieważ tutaj nawet widać, cały czas jest stan zapalny opuchnięte to ścięgno bicepsa. Lekarz powiedział, że to ścięgno może się zerwać w każdej chwili. Także stan jest ten sam. Trenuję, trzymam dietę. A czy wystartuję, to się chyba okaże przed samymi już zawodami. Po prostu decyzję podejmę. Tutaj jest problem jeszcze jeden, ponieważ tutaj był dość, dość, dosyć duży stan zapalny jest w tym stawie barkowym. I jeżeli mi się udało już przybrać tą pozę jakoś, te bicepsy tyłem, to tutaj zaraz Wam pokażę na zdjęciu, jak ten bark tyłem wygląda. To jest strasznie zapuchnięty, straszny jest obrzęk, coś takiego na scenie w ogóle, z czymś takim na scenę bym na pewno nie wyszedł, tak to powiem. Także walczę z tym stanem zapalnym, to zdjęcie było robione jakiś czas temu, teraz już jest troszeczkę lepiej. Także oprócz tego, że robię formę, yy, walczę też z takim problemem. No cóż, ja lubię wyzwania i jeżeli mi się uda wystartować to <laughs> w tych zawodach w tym roku, to myślę, że to będzie naprawdę spory wyczyn. Znaczy, tu nie chodzi o to, żeby tylko wystartować, o to, żeby zaprezentować bardzo dobrą formę. Już widzę, że będę musiał zrobić duże korekty przy pozowaniu, ponieważ ta ręka nie ma pełnej władności. Będę musiał jakąś tą zdrową ręką korygować ustawienie przy bicepsach i innych pozach, żeby to nie wyglądało tak bardzo asymetrycznie. W line-upie, tak jak tutaj Wam pokażę zdjęcie, wygląda to już przodem troszkę lepiej, chociaż też widać, że ta lewa strona nie mogę wyciągnąć dobrze najszerszego. Tutaj pracuję nad tym teraz codziennie podczas pozowania, czyli muszę przemodelować swój sposób prezentacji z ubiegłych lat. Też jakieś wyzwanie.
Także trenuję, trzymam dietę. Teraz może dwa słowa właśnie o tej diecie. Na dzień dzisiejszy spożywam czterysta pięćdziesiąt gramów białek, trzysta pięćdziesiąt gramów węglowodanów, sześćdziesiąt do osiemdziesięciu gramów tłuszczu. To jest po szybkim przeliczeniu około cztery tysiące kalorii. Czyli w sumie jakieś tysiąc do tysiąca pięciuset kalorii, może mniej niż spożywam poza sezonem. Znaczy ja nie robię typowe stricte takie off-season, żeby rozbudowywać i przybierać bardzo na masie. Po prostu tyle mi potrzeba do codziennego funkcjonowania, do treningów, do tej takiej codziennej aktywności. Nie, nie jem jakoś, nie wiem, ponad miarę, żeby budować masę, bo już masy już nie buduję jakiś czas. I tak właśnie zastanawiam się, jak można, będąc na przykład zawodnikiem wagi ciężkiej, spożywając sześć tysięcy kalorii, czy nawet siedem tysięcy kalorii poza sezonem, potem na redukcji spożywać, nie wiem, dwa tysiące kalorii, nawet przez jakieś krótkie okresy czasu. Uważam, że takie skoki są niepotrzebne. Zawsze zaczynamy od, od redukcji, od najmniejszej, minimalnej, minimalnego deficytu i obserwujemy organizm. Jeżeli to nie zadziała, wtedy można ewentualnie po jakichś kilku tygodniach ten deficyt jeszcze obniżać. Im mniejszy deficyt, tym yy, ta zmiana sylwetki będzie bardziej efektywna. A i na samopoczuciu zyskamy, i na, wiadomo, yy, na uczuciu głodu. Ja wiadomo, no chodzę, zdarza się, że jestem głodny, ale nie jest to takie uciążliwe, że mi nie pozwala funkcjonować na co dzień. Także niezależnie od tego, czy trenujemy do zawodów, czy chcemy troszkę zredukować, zawsze ten, ten deficyt trzeba ustawiać jak najmniejszy się tylko da i, i tego się trzymać. Zawsze te drastyczne zmiany uważam za niepotrzebne. Zresztą tak jak wiecie, kto, kto mnie dłużej śledzi, wiedzą też ludzie, że przed samym startem też nie robię jakichś wielkich ładowań, jakiejś wielkiej ketozy. Uważam, że organizm jest przyzwyczajony do jakiegoś swojego rytmu. Jedyne ostatnie kilka dni mogę zwiększyć węglowodany do ilości właśnie, jakie spożywałem poza sezonem, czyli jak jem trzysta pięćdziesiąt gramów węglowodanów, to sobie zwiększam na powiedzmy na pięćset, sześćset, trzy dni przed zawodami i to jest moje całe w cudzysłowie powiedzmy ładowanie. Także uważam właśnie, że takie drastyczne zmiany nie są dobre dla, dla sylwetki, dla samopoczucia, w ogóle dla, dla, tej, dla takiej codziennej, dla, dla codziennej takiej aktywności. Oczywiście do tego dochodzi cardio, w tej chwili już jest czterdzieści minut codziennie, czasami pół godziny.
To jest bezwzględnie już pilnowane przeze mnie. No w sumie już w okresie przedstartowym jestem no dobre chyba dziesięć tygodni. Albo nawet i dłużej. Do docelowych zawodów zostało około ośmiu, osiem z kawałkiem. Może wystartuję yy, za sześć tygodni już, zobaczymy. Także u mnie to jest wszystko bardzo takie płynne w tej chwili. Na pewno nie będę bukował lotów, nie będę zgłaszał startu. Do ostatniej chwili po prostu. Trenuję, lubię takie wyzwania. Zobaczymy. Mam nadzieję, że zadziała osocze teraz, które sobie właśnie zaaplikowałem kilka dni temu, czyli kwas hialuronowy poszedł kilka tygodni wcześniej jeszcze. I właśnie z myślą o tym ścięgnie bicepsa, żeby go troszeczkę zregenerować, zrobiłem sobie iniekcję z osocza. Znaczy nie ja sam sobie zrobiłem, <laughs> tylko, tylko lekarz pod, pod U S G, wiadomo, w odpowiednie miejsce. Mam nadzieję, że coś trochę to pomoże w walce z tym stanem zapalnym. Trenuje mi się minimalnie lepiej, znaczy czuję oczywiście ból i dyskomfort, ale taki do zniesienia, bo już powiedzmy te pięć sześć tygodni temu to już ten ból się stawał taki no dokuczliwy, że to już ograniczało mój, bardzo mój trening. Także co, no, ja lecę dalej. Czy się przygotuję, to <laughs> bardzo mnie to też ciekawi, czy będę w stanie wystartować w tym roku. No, tak jak mówiłem, jedyny trening bez żadnych tam ograniczeń to jest dla mnie trening nóg. Bicepsy mogę tylko robić na wyciągach. Bardzo dużą kontrolą. Także no, może być też taka sytuacja, że sobie to ścięgno mi się wreszcie zerwie. To też już będzie po starcie, wiadomo. Także dzisiaj tyle ode mnie. Ja cały czas cisnę, nie poddaję się i mam nadzieję, że w kolejnym filmie zaprezentuję Wam moją aktualną formę, jaką wypracowałem i będzie już bliżej tego startu. Na razie trzymajcie się, hej!